Nawyki mogą nam ułatwiać życie, ale także i utrudniać. Mogą być świadome, jak i nieświadome. Czy nawyki możemy zmieniać, czy może zostaną one z nami na całe życie? Witaj, ja mam na imię Beata, jestem pedagogiem, nauczycielem przedszkola i pasjonatem życia. W poprzednich filmikach mówiliśmy o myślach, słowach i czynach. W tym filmiku zajmiemy się dalszą częścią naszego cytatu, a mianowicie zważaj na swoje nawyki, kształtują Twój charakter. Wielokrotnie powtarzamy czasami nasze czyny, jakieś zachowanie. Wtedy to działanie staje się nawykowe. Mózg niejako upraszcza nam funkcjonowanie, oszczędza czas, a sobie wydatkowanie energii poprzez działania nawykowe. Weźmy przykład kierowcy. Początkujący kierowca zastanawia się, jak wrzucić bieg, czy ma ustawione lusterko, gdzie jest gaz, sprzęgło, hamulec. Większość podejmowanych działań jest przez niego poprzedzona myśleniem. Wprawiony kierowca natomiast nie musi się zastanawiać. Działa na zasadzie powtarzalnego schematu. Dzięki temu działa sprawniej, pewniej i bez stresu. Człowiek zamiast zastanawiać się nad każdą aktywnością, jej przyczyną i jej sensem, działa często automatycznie, bo mózg tworzy skróty zwane nawykami. Tak jest z nawykowymi, z nawykowymi myślami, z opiniami, z utrwalonymi przekonaniami, stereotypowym ocenianiem, rutynowym reagowaniem. To wszystko wytwarza nasz mózg idący na skróty. Jeżeli jesteśmy świadomi naszych nawyków i służą one naszemu funkcjonowaniu, to okej, ale co się dzieje, kiedy tak nie jest? Czy mamy na to wpływ? Pamiętam sytuację, która wydarzyła się kilka lat temu w pracy. W związku z tym, że pracuję w przedszkolu, pani dyrektor, serdecznie pozdrawiam, odwiedziła mnie na tak zwanej hospitacji, by ocenić moje zajęcie prowadzone z dziećmi. W komunikacie zwrotnym zostałam zapytana, czy zdaje sobie pani sprawę, ile razy użyła słowa elegancko? Popatrzyłam na dyrekcję ze zdziwieniem, co to za pytanie, i odpowiedziałam, że nie. Okazało się, że dość mocno nadużywałam tego słowa i mało tego, nie byłam tego zupełnie świadoma. Nie było w tym, by w tym nic dziwnego, w końcu przecież to słowo ani nieszkodliwe, ani żaden wulgaryzm, to w czym rzecz? A w tym, że pracowałam z trzylatkami, dla których to słowo było po prostu abstrakcją. Siadamy elegancko, ustawcie się elegancko, to znaczy jak? Używałam nieświadomie tego określenia, nie mówiąc, o co konkretnie mi chodzi. Żeby to zmienić, trzeba było zdać sobie sprawę, że tak właśnie zwracałam się do moich trzylatków, że to nie służy ani mi, ani dzieciom. Używając nadmiernie słowa elegancko, nie dawałam dzieciom jasnego komunikatu, czego od nich oczekuję. I co ważniejsze, żeby to zmienić, musiałam też pogodzić się z tym, że ten nawyk jest i nie działa na moją korzyść, bynajmniej w pracy z trzylatkami.
Oczywiście mogłam uznać, że dyrekcja przesadza, w końcu to nic złego, tylko moje nieszkodliwe powiedzonko. Jednak zaprzeczając, nie mogłabym go wyeliminować i zamienić na nowy nawyk, nawyk konkretnego opisu, o co mi dokładnie chodzi, nazywania rzeczy po prostu po imieniu. Nagrodą wyeliminowania nawyku słownego było oczywiście zachowanie dzieci w sposób przeze mnie oczekiwany. I ta nagroda dodawała motywacji, by wytrwać. W pracy nad tym nowym nawykiem pomogły mi również dwie koleżanki pracujące ze mną. Dziękuję Moniko i Dorotko, też pozdrawiam, które były moimi takimi przypominajkami, a właściwie alarmami, kiedy używałam słowa elegancko. Powiedziałam im o tym, że chcę ten nawyk zmienić, a one zgodziły się zwrócić mi uwagę, gdy go usłyszą. I to pomogło. Celowo podałam taki, by się wydawało, błahy i nieuciążliwy nawyk, nieuciążliwy nawyk słowny, jednak miał on wpływ na jakość nie tylko mojej pracy, ale i relacji z dziećmi. Co pomogło w zmianie, a właściwie zamianie starego nawyku na nowy? Uważność i praktykowanie samoświadomości, w której pomogły mi też właśnie te dwie koleżanki, bo to wytrąca nas z utartych ścieżek nawyku. Wiadomym jest, że łatwiej zerwać z niepożądanymi nawykami na początku, niż gdy tą samą czynność powtarzamy latami. To podobnie jest jak z nitką. Trzymając w ręku pojedynczą nitkę, łatwo jest ją zerwać. Jeśli natomiast nitek przybędzie, stanie się to o wiele trudniejsze. I tak samo jest z naszymi nawykami, ale to nie znaczy, że nie można ich zmienić. Może nie jest to ani łatwe, ani szybkie, ale na pewno możliwe. Zanim opowiem przykład pozbycia się pewnego nawyku w mojej kochanej rodzince, trochę teorii. Mózg jest badany przez wielu naukowców. Dzięki nim zostały odkryte w naszych głowach takie niewielkie skupiska komórek zwane jądrami podstawnymi. Okazało się, że to właśnie jądra podstawne odpowiadają za automatyzację różnych procesów. Przejmują kontrolę zawsze wtedy, gdy bezrefleksyjnie zajmujemy się jakąś powtarzalną czynnością, ponieważ mózg nieustannie szuka sposobu na ograniczenie wysiłku. Gdyby nie było pętli nawyku, o której za chwilę przeczytam, nasze mózgi byłyby przeładowane masą szczegółów codziennego życia. I można by pomyśleć, wow, te jądra podstawne to super sprawa, oszczędzają nam czas, więc w czym rzecz? Ano w tym, że mózg nie rozróżnia, które nawyki są dobre i nam służą, a które nam nie służą, no i niekoniecznie są dobre. I teraz po co nam świadomość pętli nawyku? Bo to pomoże nam go zmienić, a właściwie zamienić ten nawyk na inny. I przeczytam tutaj właśnie w książce mm, o tej pętli nawyku, co to dokładnie jest.
Hmm, już chwilkę. czterdzieści dziewięć stron. Cały ten proces w naszym mózgu jest trzystopniową pętlą. Po pierwsze mamy wskazówkę, czyli wyzwalacz, który mówi mózgowi, aby przeszedł w tryb automatyczny i podpowiada, który nawyk należy wybrać. Potem jest zwyczaj, który może mieć charakter fizyczny, umysłowy czy emocjonalny. I na końcu mamy nagrodę pomagającą mózgowi zdecydować, czy dana pętla warta jest zapamiętania na przyszłość. Czyli ta pętla nawyku to jest wskazówka, zwyczaj i nagroda. W pętli nawyku najczęściej zwracamy uwagę na zwyczaj. <clears throat> I w, tym, w tej pętli nawyku jednak jest on najmniej istotną częścią, ponieważ jest automatyczny. Przeanalizujmy to na moim przykładzie sprzed prawie roku. Przed snem wieczorne oglądanie telewizji. Ja, mój mąż i nasz synek. Czyli oglądanie telewizji było naszym zwyczajem. Przy zmianie nawyku jednak istotniejsza jest wskazówka, która jest wyzwalaczem zachowania, która wyzwala pragnienie oraz nagroda, która jest tak atrakcyjna, że ten proces po prostu cały czas trwa. I tutaj jest potrzeba znalezienia tego, tego wyzwalacza, czyli wskazówki. W tym moim przypadku był to wieczorny czas, zmęczenie po całym dniu i może takie znudzenie, które powodowało, że wskakiwaliśmy razem na kanapę i czasem nawet była walka o pilota. Tworzyło się pragnienie, by odpocząć razem, bezpiecznie, bez wysiłku. Nagrodą dla mnie było to, że odpoczywam, odprężam się i ta świadomość, że spędzam wspólnie czas z najbliższymi. Takie, jak się okazało, małe okłamywanie siebie, bo co to za wspólny czas, gdy wszyscy wlepiamy oczy w jakieś dudniące pudełko. I tutaj po wspólnej rozmowie z moją cudowną rodzinką postanowiliśmy coś z tym zrobić. W zamianie nawyku wskazówka i nagroda zostają, e, zostają. Zmienia się tylko zwyczaj. I postanowiliśmy, że będziemy czytać książki. Domyślałam się oczywiście, że to raczej nie będzie łatwe, bo tylko ja wtedy byłam molem książkowym, ale przez oglądanie telewizji często czytałam bardzo późno. Dlatego mieliśmy plan B, bo książki, stwierdziłam, nie przejdą. I tutaj synek okazał się skarbnicą pomysłów na wspólny wieczorny czas. I tak na przykład kalambury dodawały kolejnej nagrody. Nagrodą był śmiech, kiedy mój mąż pokazywał śmieszne rzeczy i wtedy odprężaliśmy się na maksa, aż bolały nas brzuchy. Wieczorny spacer zapewniał na przykład lepszy sen, także pojawiły się też nowe nagrody, ale te odprężenie było. Przez ten drobny eksperyment, w który wkręciłam swoją rodzinkę, okazało się, że telewizor wieczorem nie ma już dla nas w ogóle znaczenia.
Co pomogło mi przy tym wyzwaniu? Po pierwsze świadomość, że niestety okłamuję sama siebie myśląc, że jest to nasz wspólny czas i po drugie zamiana tego na zdanie chcę mieć wartościowy czas z rodziną, bo jednak oglądanie telewizji nie było tym wartościowym czasem. I choć wtedy nie czytałam jeszcze książki Siła nawyku, to chyba ten wartościowy czas okazał się tą wartością, o której można powiedzieć jako o nawyku kluczowym. Chodzi o to, że jeden nawyk wywołuje lawinę kolejnych nawyków, które są dla nas korzystne. I choć na początku zdawałoby się, że książki u męża i syna nie przejdą, bo nie dawały im wtedy takiej nagrody, jak mi, to te, jak mi wtedy, to teraz wszyscy je czytamy i wspólnie rozmawiamy o nich. Ale zanim to się stało, to zwyczaj zabawy gonił kolejny zwyczaj e, wspólnego, przyjemnego czasu. Tak by nie sięgnąć znowu po pilota i wygodnie rozłożyć się na kanapie. Wracając do naszego cytatu, zważaj na swoje nawyki, kształtują Twój charakter, który staje się Twoim losem. Pozwolę sobie przeczytać na koniec kolejny fragment książki z Siły nawyku, bo myślę, że będzie takim fajnym podsumowaniem. Setki nawyków wpływają na nasze codzienne życie. Kierują naszym sposobem ubierania się o poranku, tym, w jaki sposób mówimy do naszych dzieci i jak zasypiamy pod wieczór. Wpływają na skład naszego obiadu, na to, jak pracujemy, czy po pracy uprawiamy sport, czy też wypijamy piwo. Żeby jednak zmodyfikować nawyk, musisz zdecydować, że tak ma się stać. Musisz świadomie zaakceptować ciężką pracę polegającą na zidentyfikowaniu wskazówek i nagród nakręcających nawyk i zmieniających zachowania w rutynę i znaleźć alternatywę. Musisz wiedzieć, że masz kontrolę i być wystarczającym pewnym siebie, by ją wykorzystać. A kiedy zrozumiesz, że nawyki można zmieniać, zyskujesz wolność, ale i bierzesz na siebie odpowiedzialność za ich kształtowanie. Gdy zrozumiesz, że nawyki można przebudować, siła nawyku staje się łatwiejsza do przełamania, a wtedy jedyną możliwością jest wziąć się do pracy. Także życzę powodzenia w samoświadomości swoich nawyków i odnajdywania ich wskazówek i nagród oraz działania, które będzie Wam ułatwiało życie, a także wiary w to, że zmiany są możliwe. Ja polecam na dziś uśmiech, którym chciałabym Was zarazić i przekazać jak najwięcej pozytywnej energii dla Was. Dziękuję też, że ze mną jesteście, za łapki w górę, za komentarze, które naprawdę dodają mi odwagi. Na koniec oczywiście zapraszam na ostatni filmik związany z omawianym cytatem. Tym razem porozmawiamy o charakterze, który staje się naszym losem. Także do zobaczenia.